Aktualnie na liście zgłoszeń mamy przeszło 200 koni. Najwięcej koni zgłoszonych jest do konkursu jednej gwiazdki. To dość tradycyjnie, to najłatwiejszy konkurs międzynarodowy. Na liście zgłoszeń do konkursu jednej gwiazdki mamy wielu znakomitych jeźdźców, m.in. Dirk Schrade z młodymi końmi czy Michael Jung, ale jest też wielu początkujących jeźdźców. W tym konkursie zobaczymy również całą polską czołówkę juniorów, którzy przygotowują się do Mistrzostw Europy. Są to jedne z zawodów kwalifikacyjnych dla naszych juniorów do tych zawodów. Następnie konkurs CCI Dwie Gwiazdki. Tutaj zostaną rozegrane Mistrzostwa Polski Młodych Jeźdźców, które wyłonią kadrowiczów na wyjazd na Mistrzostwa Europy do Pardubic. Natomiast obok nich zobaczymy również szereg znakomitych zawodników, jak Oliver Taunet czy Dirk Schrade również w tym konkursie wystartuje. Zgłoszonych do tego konkursu aktualnie jest 54 konie. No i najważniejszy konkurs Pucharu Świata. Na dzisiaj mamy około 50 koni zgłoszonych do niego, same sławy na liście startowej. Andreas Dibowski, Michael Jung, Oliver Taunet, Ruth Edge czy Dirk Schrade. Ta stawka znakomitych zawodników powinna nam przynieść mnóstwo emocji. No i konkurs CCI 3 Gwiazdki, konkurs, który kwalifikuje do Mistrzostw Świata w Kentucky w tym roku. Tu na liście startowej jest 22 nazwiska, z czego przede wszystkim aktualny mistrz olimpijski na swoim olimpijskim koniu Heinrich Romeinke z Niemiec, który upatruje w strzegomskich zawodach szansę startu w Mistrzostwach Świata.